Zainaugurowaliśmy spotkania Klubu Kobiet Rynku Finansowego w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Klub cieszy się wielkim powodzeniem, już od kilku lat jest prężnie działającą inicjatywą. Jego celem jest to, abyśmy pokazali, że rynek finansowy to rynek otwarty na różnorodność, a obecność kobiet także w zarządach, w radach nadzorczych jest bardzo pożądana. Staramy się, aby nasze spotkania były miejscem do swobodnej wymiany swoich doświadczeń, a także do budowy kapitału relacyjnego i branżowego.
Ja przede wszystkim jestem wdzięczna, że mogłam e, dla kobiet na rynku finansowym coś powiedzieć i one coś z tego dla siebie wzięły, bo tak by się wydawało, że nasze światy są tak zupełnie różne, a tu się okazuje, że te światy są bardzo e, kompatybilne i wszystkie wracamy do domu i e, zastanawiamy się nad swoim życiem i zastanawiamy się nad tym, czy e, jesteśmy w dobrym miejscu. E, I e, te, ten dzisiejszy wieczór był, myślę, dla mnie na pewno bardzo inspirujący, bo to jest fajnie, kiedy, bo tyle, co ja myślę, że dałam paniom, to też wzięłam, bo to jest tak, że my, my potrzebujemy ludzi naokoło siebie, potrzebujemy mądrych kobiet, potrzebujemy nie być same. Człowiek nie, ma, nie chce być sam w dużej mierze. Czasami na chwilę jest dobrze, by było dobrze odpocząć, ale, ale, ale tutaj podzieliłam się z Państwem i panami, i paniami swoim światem, swoją wrażliwością, swoją twórczością, swoimi filmami i swoimi marzeniami. I mam poczucie zrozumienia.
Było to kolejne spotkanie Klubu Kobiet Rynku Finansowego. Myślę, że wypadło rewelacyjnie, co widać po frekwencji, przede wszystkim tym zabrakło miejsc nawet. I to spotkanie jest o tyle, te spotkanie, bo to jest kolejne, zawsze mają podobną formułę. Jest osoba, która jest ze środowiska rynku finansowego, ale jest też osoba z innego obszaru. Zwykle są to kobiety, która opowiada o innych rzeczach. Dzisiaj to była pani reżyser Kinga Dębska, która pokazywała naprawdę, że pewne rzeczy w, w kinematografii są bardzo podobne do tego, co robimy w inwestycjach, że trzeba znaleźć sponsorów, trzeba znaleźć inwestorów. Ona mówiła to tak świetnie i tak jakby, bym powiedział, od siebie, podobnie zresztą jak pani Aneta Makoj, która z kolei jako finansistka opowiadała o tym. I myślę, że tutaj widać było, że z zapartym tchem słuchają wszyscy, głównie dziewczyny oczywiście, ale i kilku panów na sali też było. Myślę, to była świetna lekcja. Dodatkowo jeszcze był wiceprzewodniczący K N F-u, który też miał swoje zdanie na ten temat, chyba przyjęte bardzo entuzjastycznie.
Spotkanie cudowne, przede wszystkim bardzo inspirujące. Na sali mnóstwo cudownych, wykształconych, wykwalifikowanych, zainteresowanych kobiet, które mają swoje własne historie i nie omieszkają się tymi historiami podzielić. Starałam się, żeby było motywująco i inspirująco i jakiś feedback dostałam, że tak rzeczywiście było, także bardzo się cieszę. Uważam, że kobiety powinny wspierać inne kobiety. To od nas kobiet w głównej mierze zależy, czy będziemy w radach nadzorczych, czy będziemy w zarządach, czy będziemy sobie prawić komplementy, czy nie. I myślę, że takie spotkania służą temu, żeby to zrozumieć, zrozumieć wartość tego, że kobieta jednak jest najlepszym przyjacielem drugiej kobiety. Także mam nadzieję, że takie spotkania będą kontynuowane, że kobiety będą się spotykać, że będą się spotykać w swoim gronie, rozmawiać o swoich sprawach, swoich problemach, ale też jakoś tam jednak poszerzać te, te, te horyzonty. Także bardzo jestem zadowolona, myślę, że wszystkie panie były zadowolone i mam nadzieję, że, że spotkania będą kontynuowane.